Dzisiaj musimy uciec z tego pomieszczenia i tutaj jest nasza główka i mamy aż 99 pokoi. I na samym początku mamy tutaj taki kluczyk i wyjście z pierwszego pomieszczenia będzie dosyć proste.
Ej, serio, to my otworzymy te 99 pokoi w sekundę!
No tak, spokojnie, teraz mamy poziom drugi, tutaj piszę na górze. I musimy wybrać jeden przycisk z tych dwóch, o, który nam otworzy te drzwi, wiesz może?
No pewnie, że ten czerwony, bo on jest mojego koloru!
No nie wiem, mi się wydaje, że zielony będzie dobry, tak, udało mi się. Dobra, trzeci pokój to są, o, lasery, ale dobra, to jest akurat bardzo proste, ja sobie to przeskakuję. Teraz mamy czwarty poziom i tutaj mamy, o, zadanie matematyczne, 77 minus 10 to jest chyba 6, 7.
Nie, co ty mówisz? To jest 87, przecież każdy o tym wie!
Nie, dobra, ja wybieram tą odpowiedź i chwileczkę, tak, udało mi się. A teraz mamy tutaj, jakieś pomieszczenie i chyba musimy przejść tą bardzo węziutką ścianę, tylko musimy uważać i przejść sobie bokiem.
Tak, najlepiej, żeby tego nie dotykać, bo nie wiadomo, czy nam się uda uciec. I zaraz, co to jest za pokój?
O?
Gdzie my mamy teraz iść?
No właśnie, on też tutaj to mówi, gdzie mamy iść?
Lepiej przemyślcie dobrze, bo drzwi są zamknięte.
No co, ja tutaj próbuję przejść i nie da się tego otworzyć, ty nas oszukujesz!
Nie, poczekaj, faktycznie, tutaj chyba pum jest przejście pod ziemią. Ej, te pokoje będą naprawdę ciężkie. A tutaj musimy napisać jakiś kod do drzwi. A co ty na to, żeby napisać 6, 7, 6, 7? Uwaga, klikam to i o nie, to nie działa.
To może 1, 2, 3, 4 spróbuj, ten kod zawsze działa!
O, też jest zły. Może gdzieś tutaj na ścianie będzie coś pisać. 3, 1, 9, 0. Ej, dawaj Pipek, trzeba to wpisać. 3, 1, 9, 0. I uwaga, pum, tak jest. Udało nam się teraz tutaj dostać. Tylko te pomieszczenie następne, poziom jest bardzo ciemny. I gdzie my mamy pójść teraz?
No właśnie, nie wiem, mieliśmy iść do lewej strony albo do prawej i ta strona była dobra!
O! Tak, i teraz tylko musimy sobie przeskakiwać, rozumiesz to? Ej, te pokoje na początku są mega proste. Tutaj mamy dźwignię, żeby ją chyba po prostu opuścić. Patrz, 10. poziom jest mega łatwy.
Ty serio myślisz, że to była tylko jedna dźwignia? Jeszcze to musisz kliknąć!
A, no tak, to dawaj Pimpek, ty musisz mi pomóc. Dobra, i w tym momencie, mamy kolejne zadanie i ten pokój akurat, o, jest troszeczkę większy. Ja najbardziej bałbym się laserów, a ty?
No tutaj na szczęście laserów nie ma, ale w sumie to wszystko przypomina takie lasery.
Wow.
Może w następnym pokoju to będzie.
A, tutaj są te lasery, o, i nie wiem, czy my damy radę to przeskoczyć.
Nawet ten kamera nam mówi, żeby nie dotykać tych laserów, bo coś nam się może stać.
Tak, dobra, pum, ja to przeskoczyłem, ale było naprawdę ciężko. Dobra, uwaga, Luczek i Pipek idą dalej i teraz, o, co to jest za czarna mata tutaj?
Nie podoba mi się to, ale może wskoczę pierwszy i chwileczkę to nas cofa do tyłu.
Aha! A, to musimy to po prostu przeskakiwać. Widzisz, ile tutaj zadań będzie w środku i tutaj, a, nawet mamy kolce!
Dobra, ale to chyba trzeba wystarczy przejść po tym malutkim niebieskim czymś. Uf, na szczęście jestem dobry w te obby.
O. Tak, a tutaj jest coraz więcej laserów. Coś mi się wydaje, że potem będzie ich tak dużo, że my sobie nie poradzimy. Mamy 15 poziom, więc jesteśmy już bardzo daleko, a teraz musimy sobie chyba dać tą beczkę prosto tam, żeby uciec, widzisz?
Tak, tutaj jest takie coś, to jest chyba jakaś wentylacja czy coś takiego.
Tak, i ja tutaj jestem. I czekaj, tutaj jest moja poduszeczka z luczekshop.pl. Ona jest taka fajna, kostkowa i jest dostępna na Luczek Shop. Dobra, uwaga, jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu 17 i chyba musimy zapamiętać drogę, bo jak będziemy tutaj wchodzić, to zobacz, ona znika.
No nie gadaj, czekaj, czy musimy iść do przodu i chwila, teraz trzeba było chyba skręcić, co nie?
Tak, i tutaj był chyba za chwileczkę prosto. Tak, i uwaga, ponty, ja to przeszedłem.
Ło, ale było blisko, jacy my jesteśmy dobrzy, chyba razem współpracujemy i to jest dobre, ale czekaj, czemu tu jest tak ciemno?
O. Tak, ten pokój jest przerażający i nawet mamy latarkę. Tylko chwileczkę, ty, ja chyba coś widziałem z tyłu. Przecież tutaj jest kod, patrz, widzisz go, to jest 4692.
Tak, ale jest tutaj tak ciemno, że ledwo go widziałem.
4, 6. O. Tak, czekaj, 4, 6, 9, 2, ja to wpisuję, uwaga, tak, wyszliśmy <coughs> z tego pokoju i czekaj, tutaj mamy jeszcze jedno zadanie matematyczne. O, 55 plus 55, ty Pipek, jesteś dobry z matmy, policz to.
To będzie 115, a nie 110, sorry, pomyliło mi się, to już jest trudne.
<laughs> Aha. No właśnie, ale dobrze odpowiedziałeś, to nie wiem, jak ty tam to nie dałeś rady. I tutaj, chwileczkę, musimy chyba w tym momencie kliknąć na te przyciski.
Ale czekaj, czy tobie się też one podświetlają na czerwono? Chyba to nie jest ten przycisk.
Ej, to jest ten, czyli tutaj zielony i czekaj, może trzeba po prostu w jakiejś kolejności je klikać.
Tak, zgadza się, czekaj, trzeba teraz kliknąć na skos ten przycisk i teraz trzeba zaznaczyć kolejny, może ten.
Aha.
O nie, to nie jest ten!
Tak, czyli musimy to zrobić jeszcze raz. Ten pierwszy, ten jest drugi, ten trzeci i ostatni tutaj czwarty i te drzwi się otworzą.
Ja nie wierzę, dobra, powoli to już się zaczyna robić trudne, jesteśmy w 21 pokoju.
O. Tak, i mamy tutaj różne kolorki i nawet kod do wpisania. I coś mi się wydaje, że musimy to zrobić po kolorkach. Ciemny niebieski, a potem jasny. To ja już to wpisuję, Pipek 1, 6.
Potem będzie 0 i o ile się nie mylę 2.
Tak, dobrze, to naprawdę ogarniamy. A tutaj, o, mamy naprawdę bardzo cieniutką linę. Ale dobra, daliśmy radę, co nie?
Tak, wystarczyło tylko iść do przodu. To nie było w sumie takie trudne, ale co tu jest tyle obiektów?
Ty, no właśnie, nie wiem, czekaj, 23 poziom. On powiedział, że zgubił burgera. Musimy go tutaj jakoś znaleźć. Czekaj chwileczkę, może gdzieś pod stołem będzie.
Nie, burgery są w lodówkach, chociaż nie widzę tutaj żadnego burgera.
Czekaj chwilę, musimy dobrze się zastanowić i przepatrzeć każdy kąt tutaj, bo coś mi się wydaje, że za chwileczkę znajdziemy go, tylko czekaj chwilę. A tutaj, jak on mógł normalnie zgubić burgera, który był za nim? Dobra, dajmy mu tego burgera, bo on wtedy otworzy nam te drzwi. Tak jest! Dobra, i teraz mamy, kolejne zadanie i nie wiem, jak otworzyć te drzwi, bo mamy tutaj jakieś dwie maski.
I trzeba znaleźć różnicę. Czekaj, ta maska tutaj jest smutna, a ta wesoła.
Aha. Ej, tak, tutaj widzę ten uśmieszek, a tutaj jest wesoły, więc uwaga, kliknę i tak, i to było tylko jedno do znalezienia.
Uff, na Szczęście to nie było takie trudne, ale zaraz, chwileczkę, cofnij się do poprzedniego pokoju. Czy mi się wydawało? Przez chwilę widziałem tutaj przejście.
Ej, ja też, chyba tam był jakiś przycisk, czekaj. My musimy po prostu kliknąć tutaj to i wtedy, a, widzimy to wszystko podświetlone.
Tak, tylko musisz cały czas być na tym przycisku, a czekaj, jak ja go stanę, to ty widzisz tą drogę?
No właśnie nie i a, jak ja w ogóle dedłem?
O!
O, ej, to może być akurat ciężkie.
Bo my musimy przynieść te skrzynki, które tutaj są, Luczek. Spróbuj sobie, możesz je wziąć i dać na ten przycisk.
Aha. Ej, dobrze myślisz, uwaga, dajmy go tutaj w takim razie, pum, tak, żeby on tutaj był cały czas na środku tego przycisku, a ten drugi musimy dać w tamto miejsce, więc dawaj, musisz mi pomóc.
Tylko ostrożnie, bo jeden niewłaściwy ruch i ta skrzynka wpadnie do lawy!
Ty, no nawet tak nie mów. Dobra, przechodzimy to i o, dobra, jesteśmy już tutaj na końcu. I wystarczy tylko, że dam tutaj to, tutaj pudełeczko. I teraz kolejna droga nam się otworzyła. Bardzo dobrze, a tutaj mamy, o, pomieszczenie kolejne. 5 razy ile, żeby było 25. To jest proste, ja jestem dobry z matmy. Ty nawet, Pimpek, nie musisz mówić. Ja wiem, że 25.
Ej, to ty naprawdę jesteś dobry z matematyki, a myślałem, że tylko ja ją potrafię.
Nie no, spokojnie, tutaj o, musimy znowu wpisać kodzik, tylko musimy znaleźć, gdzie on jest. Pewnie gdzieś tutaj na ścianach ukryty, albo na drzwiach. I coś mi się wydaje, że o, tutaj pod tym murem 9713, więc dawaj, Pipek, 9713 i uwaga, wpisujemy to i tak, mamy 28 pomieszczenie i tutaj o, mamy jakieś zabawki.
Ale poczekaj, nie dawaj ich jeszcze tym dzieciakom, bo zobacz, na przykład ten nubek chce samochód, pomimo tego, że jest żółty i powinien dostać kaczuszkę.
<laughs> Ej, no tak, to uwaga, dam mu tutaj ten samochodzik. Trzymaj, nubecku, to jest zabawka prosto dla ciebie. I teraz on sobie ją trzyma w rączce. A tutaj, o, ta osoba chce kaczuszkę. Ona jest bardzo fajna i taka żółciutka. Tylko co by było, gdyby dostali na przykład moją maskoteczkę z luczekshop.pl albo taką pipka czerwoną. Niedługo one będą dostępne i uwaga, możecie sobie zobaczyć. A teraz, o, dałem tą kaczuszkę i wezmę ten czerwony samolocik i dam go, o, czerwonej osobie. Zobacz, ona wygląda jak ty prawie.
Co nie, ona nie jest cała czerwona.
<laughs>
I jeszcze nie zapomnij o robociku tej dziewczynce dać.
Ej, tak. I teraz te drzwi nam się otworzyły, bo im pomogliśmy, a w tym zadaniu, ej, musimy dać chyba kulki do kolorów. Zobacz, ta czerwona jest tutaj tam na rogu.
A jak wrzucisz do złego rogu, to co się stanie?
O, chyba się resetują, więc niebieska musimy dać do niebieskiej, żółtą musimy dać w tamtą stronę i pum, niech się tutaj odbije. I tą czerwoną trzeba, o, prosto za niego wsadzić. Zobacz, jak jestem blisko.
Tak, tylko pamiętaj, wsadź to dobrze, bo inaczej drzwi się nie otworzą.
O, pum. Tak, tutaj mam jeszcze tylko ostatnią, którą sobie wsadzę prosto tutaj do środka. I mamy tutaj, o, już kolejne drzwiczki. Tutaj, o, mamy jakieś emotki. Zobacz, jakie to jest śmieszne. I o, musimy chyba w tym momencie coś poklikać tutaj.
Chwila, jak naciśniesz Ten przycisk, to one się wyświetlają i chyba tworzą jakiś kod?
Aha. Ej, tak, musimy dać pierw uśmiechniętą, taką sus, potem taką miłą, z okularami i głupią. A ja jestem dobry w zapamiętywanie, więc na początku była ta uśmiechnięta, to na 1000%, więc klikam ją pierwszą, potem była ta z okularkami, potem ta miła, która jest w tym miejscu i okularki i ten głupi. Dobra, pum, klikam to i jestem w innym pokoju.
Ty, ale zauważyłeś, że one są już serio trudne te pokoje? I czekaj, po co nam jest łopata?
O, o. No jak to po co? Żeby kopać tutaj i my chyba musimy kopać, czaić to tutaj w środku, przecież to jest jakieś dziwne.
I zaraz wykopaliśmy cyferki, które możemy teraz wpisać tutaj w ten kodzik.
3, 2, 1. Tak, ja już też pamiętam 3, 2, 8, 1 i tutaj, o nie, te lasery są mega ciężkie.
Bo one są ruszające się, nie dotykaj ich albo przeskakuj.
O, czekaj, czekaj. A to, pff, a, <laughs> Ty, ja tak samo, czaisz to, bo ja nie uważałem i w ogóle sobie myślałem, że one są bardzo proste, a trzeba tylko przechodzić na górze, kiedy one są, wiesz o tym?
A ja zginąłem. No tak, a ja próbowałem to przeskoczyć, czaisz, i niestety nie udało mi się, ale o, tutaj się już robi strasznie i trochę czerwono.
Aha. Bum. O. Aha, nie wiem dlaczego tutaj są pochodnie, ale dobra, chyba trzeba w tym momencie, a je odpalić, widzisz?
Ej, serio, to ja nawet nie odpaliłem tej wcześniejszej pochodni i muszę to teraz zrobić.
No właśnie, ja nie będę robił wszystkiego za ciebie, Pimpek. Dobra, w tym momencie, pum, zaczynam to odpalać i te drzwi się otworzyły.
O, ale nie, o, ty mnie zablokowałeś i zginąłem.
Proszę, proszę. Serio, sorry, ja muszę iść dalej. Tutaj mamy, o, znajdź ukryte drzwi. Chwileczkę, gdzie one mogą tutaj być? O, ja tutaj nic nie widzę, a jednak mam tak i wiecie co, nie powiem Pimpkowi, gdzie to było. O, o.
Luczek, gdzie jest teraz wyjście? Proszę, pomóż mi!
O, ty, chyba jeszcze jedne tutaj są ukryte w tym miejscu. I dobra, w tym momencie tak, ta dźwignia, jak ją otworzę, to tak, te drzwi się otworzą.
Jak to, Luczek, jak ty te drzwi otworzyłeś? Ej, to było mega podejrzane!
<laughs> Tak jest, a Pimpek jest dalej w tyle, a tutaj o, musimy znaleźć kod normalnie w tych skrzynkach. Ty, ile tutaj normalnie ich dali?
O nie, to teraz jak ty mi nie pomogłeś w poprzednim pokoju, to ja ci też teraz nie pomogę!
<laughs> Nie, no nie bądź takim kolegą, czekajcie, gdzieś pewnie na jakiejś skrzynce to jest zapisane, tak mi się wydaje, a ty jak myślisz?
Mi się wydaje, że trzeba jakąś skrzynkę obrócić, tak, może na drugą stronę, bo to na pewno jest gdzieś na dole!
Nie no, przecież jest bardzo ciężko to wszystko obracać. Ale zobacz, w tym miejscu odsunęliśmy to i jest 1, 8, 5, 4. Dobra, przechodzimy dalej i tutaj, o, mamy tutaj przejście, które do nas będzie podjeżdżać i my musimy po prostu iść razem z nim. Dawaj, Pimpek, na drugą stronę.
O nie, widziałeś, co ja zrobiłem?
<laughs>
A byłem przecież tak blisko!
Ej, tak, i tutaj, o, uważaj, bo te bloczki, a, nas zsuwają, ale spokojnie, ja już idę dalej, jestem na 38 poziomie i tutaj, o, musimy zrobić zadanie matematyczne, trójkąt to się równa 4, a ile to jest ten kwadrat, o, musimy chyba po prostu je policzyć, 1, 2, 3, 4 i też bym tutaj dał coś takiego i tak, dałem tutaj to i zobacz, przeszedłem dalej.
No co, ty jesteś za dobry w te zgadywanie, ja też chcę być taki mądry!
Tak, ale czekaj, o, teraz to muszę popchać, żeby to poszła ta kula i trzeba pójść na nią.
Tak, razem to zróbmy, chodź, Luczek, o, ja jestem koło ciebie!
Pum!
Jak my to przeszliśmy? To było powalone.
O. Ej, tak, i zobacz, ból, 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 jesteśmy teraz pod wodą, czaisz to i musimy przejść do tych drzwi, ból, ból, ból. Jak oni zrobili ten pokój?
Właśnie nie wiem, przecież ta woda powinna się wylewać, a jakimś cudem ona tu stoi.
Tak, tutaj mamy kolejne zadanie, jabłka to się równa 30, reszta jeszcze rzeczy i musimy po prostu wpisać kod. Dobra, to ja wiem, że trzeba po prostu wpisać numer 4, bo to obliczyłem. I czekaj, o, tutaj, o, patrz, mamy tutaj taki młotek, dzięki któremu musimy, <laughs> haha, rozwalić po prostu wejście, czaisz to?
A masz, ten, czekaj, ty rozwal jedno, a ja rozwalę może drugie, ale chwileczkę, tu trzeba śrubki po kolei zniszczyć.
O. A tak, to 4, to spokojnie, pul, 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 pul. Teraz nawet mogę sobie wejść tutaj do środka i tą dźwignię przełożyć. A tutaj, ej, mamy jakieś piły!
Nie, to jest straszne, uważaj, bo one się będą ruszać!
A, faktycznie, ty, to jest jedno z cięższych zadań akurat jakie były i o, prawie mnie to uderzyło.
No nie, co ty robisz? Ty jesteś za gruby i przez to razem wpadliśmy w pułapkę.
No dobra, ale czekajcie, ja w tym momencie, ej, klikłem tam przejście i zobaczcie, otworzyły mi się tutaj drzwi i jestem tutaj dalej. Aha, i wiesz co, Pimpek, o, tutaj mamy zapadnie, zobacz, coś tutaj wyskakuje.
O, czy my powinniśmy tutaj wejść? A nie, musimy tutaj przejść, ale nie dotykaj laseru!
Tak, to jest taki dropper, dobra, to lecę na sam dół, uwaga, w tym momencie i pum, jestem, dobra, i mamy, o, 45. chyba pomieszczenie, a nasza główka jest tutaj na samej górze po środku, a tutaj musimy zrobić chyba jakąś drabinę, bo zobacz, ona jest w tym miejscu i chyba to jest jakieś tajne przejście.
Zaraz, skąd ty wiedziałeś, że tu jest ten przycisk?
O.
Tak, udało nam się!
No tak, a tutaj mamy, o, pełno jakichś szaf, ej, może nam wyleci jakaś koszuleczka albo bluza z Luczek Shop, to by było fajne, jakby tutaj była, co nie?
No proszę, tak, ja potrzebuję czegoś fajnego, takiego niebieskiego albo czerwonego.
O, kluczyk. <laughs> No tak, i Pimpek, w jednej z nich jest klucz. Tutaj w tej, dawaj, pomogę ci, musisz sobie wziąć, a w tym momencie, ej, musimy znaleźć chyba różnicę. O, w małpkach, czaisz to?
O, ale to jest trudne, tych małp jest tak dużo, na początku było bardzo mało ich.
Tutaj. Tam jest jedna z oczami, dawaj, ja już to kliknąłem, to ci podpowiedziałem trochę, a tutaj, o, to są chyba jakieś cyfry, o ile się nie mylę. Zobacz, jeżeli dobrze się ustawimy, tutaj, ej, kod wyskakuje, zobacz, jest 1904.
Jakim cudem ty zauważyłeś ten kod? Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Hahaha. Bo akurat tak się popatrzyłem i zobacz, udało mi się. To wydawało się podejrzane. I tutaj, o, mamy chyba jakieś obrazki do zobaczenia i chyba musimy po prostu poodpalać to w dobrej kolejności.
No właśnie, tylko czemu wszystko się zamienia na fioletowe?
Ej, no właśnie, nie wiem, może po prostu, a, trzeba dać różne kolorki, które są dopasowane, na przykład woda jest niebieska, ogień jest żółty, więc kamień pewnie będzie jakiś szary albo czarny, a listek będzie zielony. I teraz tak, zobacz, to wszystko się odpaliło.
Jesteśmy już w 50.
Pokoju, została nam jeszcze połowa.
No tak, tylko chwileczkę, dedliśmy, bo tutaj, a, mamy jakieś, aha, ciasteczko albo urządzenie, które sprawi nam, że pum, obrócimy się, ty, jakie to jest dziwne!
Tak, zmieniło nam grawitację i czaisz, że może będziemy mogli tak przejść do samego końca, ale o, tego nie przeskoczymy, więc teraz trzeba znowu wrócić.
A. Ej, naprawdę tutaj te pokoje robią się coraz cięższe. Ja nie wiem, jak my przejdziemy 99 tych pokoi. Mamy już 50 przeleconych, czaisz? A tutaj, o, mamy jakieś zadanko. Ale czekajcie, wiecie, co zrobię teraz Pipkowi? Kliknę mu na przykład, o, przycisk kill za 150 robuxów i teraz uważaj, Pipek, bo a, ktoś teraz chyba cię rozwali.
Czekaj, co ty teraz robisz? Nie!
Da.
A, co ty mi zrobiłeś? I ja teraz jestem na pierwszym pokoju, wróć do mnie!
O nie, czy ja muszę naprawdę cofnąć się po ciebie?
Tak, bo ja nie dam rady, sam nie przejdę tych pokoi!
No nie, jeszcze trochę mi ich zostało, ale muszę cofnąć się po Pipka. Sorry, widzowie.